Wszyscy chcemy, i to wszyscy klienci europejscy, żeby cena energii elektrycznej była niska, żeby dostawy energii były bezpieczne, żeby były niezależne od różnych światowych kryzysów i żeby było to wszystko czyste. Diabeł tkwi w szczegółach, jak to zrobić, żeby przy potrzebie dekarbonizacji, która jest potrzebna w ramach właśnie redukcji emisji, przy potrzebie transformacji energetycznej, żeby zachować poziom cen akceptowalny społecznie, bo ten poziom akceptowalności społecznej jest kluczowy, żeby przeprowadzić tą transformację z sukcesem.
Nasza strategia mocno wpisuje się w transformację energetyczną kraju. W strategii wskazaliśmy, że kluczowym dla transformacji będą niezawodne sieci dystrybucyjne, ale także rozwój odnawialnych źródeł energii, dekarbonizacja ciepłownictwa i transformacja wytwarzania konwencjonalnego. Dodatkowy jeden gigawat wiatraków zainstalowany w systemie obniża cenę energii o około dziewięć złotych przy dzisiejszym miksie energetycznym. Dlatego też im więcej będziemy budowali wiatraków, im lepsze one będą, to znaczy im więcej energii będą oddawały do sieci z tej samej turbiny, tym więcej będzie taniej energii dla konsumentów. To są źródła, które praktycznie nie mają kosztów zmiennych. Nie spalają węgla, nie emitują C O dwa, więc w momencie, w którym już stoją, one będą produkowały energię, niezależnie czy ona będzie po pięćset złotych czy po sto złotych z megawattogodziny. Więc jest to pewna inwestycja w przyszłość i w źródło, które długoterminowo może pracować i przyczyniać się do obniżenia cen energii.
Kształtować cenę powinna konkurencja. Powinny zasady podaży i popytu, tam gdzie się te krzywe zetkną, tam powinna być ta cena rynkowa. I to jest jakby generalna zasada. Natomiast z perspektywy tego, co się dzieje od czasów rozpoczęcia wojny na Ukrainie, no to mamy sytuację, która się totalnie zdestabilizowała. Te ceny energii elektrycznej wystrzeliły w kosmos, były potwornie ogromne, ograniczyły konkurencyjność szeregu przemysłów, szeregu biznesów, szeregu budżetów domowych i to była sytuacja, która mam nadzieję się nie powtórzy. Była sytuacja ewidentnie bez precedensu. Ja pracuję trzydzieści lat w sektorze elektroenergetycznym, nigdy nie przeżyłem czegoś takiego i mam nadzieję, że nigdy już tego nie doświadczę. W tej chwili, po tych kilku latach i po tym okresie mrożenia cen, różnych interwencyjnych systemach, wydaje się, że to już dobiega kresu ta potrzeba, żeby drenować budżet państwa na potrzeby właśnie obniżania cen. To, z czym się powinniśmy w tej chwili mierzyć, to z tym, żeby stabilizować tą nowo wchodzącą technologię źródeł odnawialnych, energię ze słońca, z wiatru, magazyny energii w taki sposób, żeby zoptymalizować tą produkcję w celu, żeby ten koszt energii elektrycznej był dla klienta najniższy.
Naszą kluczową technologią w strategii są farmy wiatrowe na lądzie. I w zakresie tych farm wiatrowych na lądzie obiecaliśmy wzrost do półtora gigawata w perspektywie roku dwa tysiące trzydziestego, oparty zarówno o pozyskiwanie projektów zewnętrznych, jak i rozwój własnych projektów. No i tutaj kluczową barierą z naszej perspektywy jest to, że ten proces pozwoleniowy na dzień dzisiejszy jest po prostu za długi. To skutkuje w kilku rzeczach. Po pierwsze, budujemy wiatraki, które nie są już najnowsze, jeżeli chodzi o technologię. Są droższe i produkują nieco mniej energii z takiej samej mocy zainstalowanej. No i z drugiej strony ten proces przygotowania nowych inwestycji po prostu nie pozwala nam na szybkie wdrożenie i szybkie zagospodarowanie tych obszarów, w których te wiatraki mają sens.